Witam serdecznie. Zmywarka, jak ją wstawić, zapakować naczyniami, żeby wszystko się ładnie umyło i wszystko działało. Oczywiście dla niektórych to będzie banał, prościzna, ale wierzcie mi, nie zawsze. Tutaj mamy dwa takie e, strzałeczki okrągłe, to jest sól, taka gwiazdeczka to jest nabłyszczacz, pro, programy, włączanie po lewej, start po prawej, niektóre zmywarki mają inaczej. To jest nabłyszczacz. Tutaj uzupełniamy nabłyszczaczem, gdy na panelu kontrolnym z frontu lub od góry zapali się lampka. A tłumaczę się dlaczego, jak wstawić zmywarkę, ponieważ film jak wstawić pralkę święci normalnie sukcesy, bo tak naprawdę coś dla nas oczywiste, nie dla każdego jest do końca oczywiste. W związku z czym tutaj, żeby pomóc. A tutaj mamy taki zawór. Napełnić go należy solą, gdy się zapali tam ta środkowa ikonka z takimi strzałeczkami do oplatającymi siebie. Ja używam tej soli z Lidla W pięć, tak samo z tabletek do zmywarki nabłyszczacza. Nabłyszczacza na zmianę z takim z Auchan. Nie ma co przepłacać, jest to dosyć dobre i wszystko zmywa, dużo mniej kosztuje niż te jakieś takie przemarżowione markowe produkty. No, mamy sól uzupełnioną. Naczynia tu z frontu duże talerze, z tyłu garki. Dobra, to już została teraz zapakowana zmywara. Miseczki, talerzyki, na przykład bidon, jakiś garnek, cokolwiek, słoik. U góry drobniejsze rzeczy, na przykład pojemnik na jedzenie do roboty można zapakować na sam koniec, żeby go nie podbijało do góry i wtedy elegancko się to umyje. Na górze oczywiście sztućce. No a takie małe pojemniczki można jak najbardziej zablokować zwykłą miseczką i też się wszystko od spodu umyje i nie, nie wystrzeli nam do góry i potem nie zobaczymy jej odwróconej do góry nogami z wodą. To jest tabletka do zmywarki, ją się pakuje tu i zamykamy to, tak? To trzeba zamknąć, nie wrzucamy tam, nigdzie nie robimy. Garnek pod kątem, tak lubię. I tutaj kubki, miseczki, jakieś różne szklaneczki, a na górze oczywiście taca ze sztućcami, małą z lewej, większe z prawej. I tak, no i nastawiamy. To jest włączenie zmywarki, żeby w ogóle zaskoczyła i przynajmniej tu u mnie są programy automatyczne, eko i gotowanie garów. Ja używam eko, jest dosyć długi. Są też szybkie turbo, speedy, różne takie cudawianki. No ale tak jest fajnie.